O przestrzeganie czasu, jest jedna minuta, będę wyłączał mikrofon. Proszę bardzo.
Pan przecież wiedział, jakie były, jaka była treść rozmów.
Dziękuję panu posłowi.
Że znajdowano ciała.
Dziękuję panu posłowi. Minęła minuta, dziękuję panu. Dziękuję panu, minęła minuta.
M A K jest instytucją niezależną od rządu rosyjskiego.
Dziękuję bardzo.
Na początek mam prośbę do pana marszałka, ponieważ obserwuję od początku debaty, że zachowuje się bardzo dziwnie, aby może skorzystał z porady pana ministra Klicha według jego pierwotnej profesji.
Panie, panie pośle, bo wyłączę panu mikrofon natychmiast za niebywałe chamstwo.
Ja
Zachowywane. Skończył pan.
Efektem tych pańskich zaniechań.
Proszę zejść z trybuny. Proszę zejść z trybuny, panie pośle. Nikt pana nie słucha.
Panie marszałku, są tacy, którzy słuchają.
To może na korytarz pan wyjdzie i pana posłuchają.
Z każdą minutą jest mi coraz smętniej, nie smutniej, smętniej. Nie sądziłam, że przy takim temacie debaty, przy rodzinach katastrofy można z tego zrobić kabaret, co czyni pan marszałek Niesiołowski. Choć cieszę się, że siedzi tutaj, bo tam rubasznym śmiechem bawił koleżanki i kolegów.